Chwała Bogu. Chciałbym odczytać parę fragmentów z Bożego Słowa. Ja myślę, że nam wszystkim dobrze znane fragmenty. Pierwszy byłby zapisany w przypowieściach Salomona. Przypowieści Salomona, 28 rozdział i 13 werset. Przypowieści Salomona, 28 rozdział i 13 werset. Kto ukrywa występki, nie ma powodzenia, lecz kto je wyznaje i porzuca, doznaje miłosierdzia. Drugi fragment zapisany w Ewangelii Łukasza, 19 rozdział. Ewangelia Łukasza, 19 rozdział i od 41 wersetu. A gdy się przybliżył, ujrzawszy miasto, zapłakał nad nim, mówiąc: gdybyś i ty poznało w tym to dniu, co służy ku pokojowi, lecz teraz zakryte to jest przed oczyma twymi, gdyż przyjdą na ciebie dni, że twoi nieprzyjaciele usypią wał wokół ciebie i otoczą i ścisną cię zewsząd i zrównają cię z ziemią i dzieci twoje w murach twoich wytępią i nie pozostawią z ciebie kamienia na kamieniu, dlatego, żeś nie poznało czasu nawiedzenia swego. I ja chciałbym zwrócić z tego fragmentu z Ewangelii Łukasza taką uwagę na 3 dni i na temat wyboru. Słowo Boże mówi: gdybyś i ty poznało w tym to dniu, co służy ku pokojowi. I dalej, gdyż przyjdą na ciebie dni. I bracia i siostry, ja chciałbym powiedzieć na temat tego, że Jezus Chrystus powiedział, patrząc na Jerozolimę, na Jeruzalem, mówi: gdybyś ty poznało w tym to dniu. To się odnosi do dnia dzisiejszego, co służy ku pokojowi twojemu. Lecz dzisiaj zakryte to jest przed oczyma twoimi. I dlatego przyjdą dni, czas przyszły, dzień jutrzejszy, przyjdą na ciebie dni, że usypią wokół ciebie wały, zburzą twoje mury. Bracia, siostry, Jezus powiedział, dlatego, żeś ty dzisiaj dokonał złego wyboru, dlatego jutro przyjdą złe dni. A później Słowo Boże mówi, Dlatego, żeś nie poznało czasu nawiedzenia swego. I w tym dniu, kiedy Jerozolima będzie zburzona, Jezus mówi, to będzie wynik wczorajszych twoich wyborów. Bracia i siostry, ja bym chciał mówić, że stan dzisiejszy twojego życia i stan dzisiejszy naszego zboru jest to wynik wczorajszych wyborów twojego życia i prowadzenia naszego życia i prowadzenia naszego zboru. I Słowo Boże mówi, że jeszcze jest dzień jutrzejszy. I Jezus, widząc, jakie wybory dokonuje Jeruzalem, On mówi takie słowa: i oto przyjdą dni. Bracie, siostro, od twoich dzisiejszych wyborów zależy twoje jutro, a od twoich wczorajszych wyborów zależy twoje i moje dzisiaj. Bracia, siostry, jakie było twoje życie wczorajszego dnia, tak ty dzisiaj albo się radujesz, albo płaczesz. Ale ja chcę powiedzieć od tego, jakie ty dzisiaj podejmiesz decyzje i wybory w swoim życiu, od tego zależy twoje jutro i twoja przyszłość. I ja nie chciałbym, aby nasze decyzje, nasze wybory doprowadziły nas do takiego miejsca, o jakim Jezus powiedział do Jeruzalem. On powiedział, że z powodu tego, że ty dzisiaj nie poznałeś czasu nawiedzenia, ale był powód, że Jeruzalem nie poznał. Oni mieli zatwardziałe serca, oni nie chcieli poznać. I mówi, dlatego przyjdą dni, i ja się dopowiem swoimi słowami, o których powiesz, nie podobają mi się. I braci i siostro, w przypowieściach Salomona my czytaliśmy takie słowa: kto ukrywa występki, nie ma powodzenia, lecz kto je wyznaje i porzuca, dostępuje miłosierdzia. Oto Słowo Boże mówi, kto ukrywa występki, nie ma powodzenia. I mi wspomina się taka historia, bardzo często przytaczana, mówiona, ale kiedy ostatni raz ją czytałem, pierwszy raz zwróciłem na jeden detal uwagę, natomiast historia mówi o tym, kiedy wróg wyruszył przeciwko Izraelowi i Mojżesz poszedł na górę, my tą historię bardzo dobrze znamy. Mojżesz miał podniesione ręce i tam Hur i Aaron podpierali jemu ręce i kiedy Mojżesz miał podniesione ręce, zwycięstwo było po stronie Izraela, ale kiedy jemu opuszczały się ręce, to zwycięstwo przechodziło na stronę wroga. Ale w tej historii jest jeden detal, o którym ja nigdy nie słyszałem, żeby ktoś na to zwrócił uwagę. Mianowicie Mojżesz, zanim wyruszyli na wojnę, on powiedział do młodego Jozuego takie słowa: a ty wybierz nam lud.
i wyrusz z nim na wojnę. Inny z przykładów mówi, ty wybierz sobie wojowników, z którymi pójdziesz walczyć. Bracia i siostry, Jozue również miał pewien wybór. On miał wybrać ludzi, z którymi pójdzie ramię w ramię na wojnę. I kiedy ja to przeczytałem, tak zastanowiłem się, gdyby mi ktoś powiedział, słuchaj, masz wybór, z kim chcesz jechać i gdzieś tam usługiwać, z kim gdzieś chcesz jechać i gdzieś się modlić. Bracie, siostro, kogo ty byś wybrał? I Mojżesz, on dał takie prawo wyboru dla Jozuego. I Bóg mówi, i Mojżesz mówi do Jozuego, ty idź i wybierz sobie ludzi, z którymi będziesz walczył. I swojego czasu tak samo Daniel, kiedy usłyszał, jaki był straszny wyrok króla Nebukadnesara, jeżeli ktoś nie poda jego snu, to Daniel, on pobiegł do trzech swoich towarzyszy. On nie poszedł do byle kogo, pierwszego lepszego, ale on poszedł do tych, o których on wiedział, że nie skalali się ze stołu króla babilońskiego. On poszedł do tych, którzy nie jedli z tego stołu. On poszedł do Szadracha, Meszacha i Abednego i mówi, wy módlcie się. I bracia i siostry wymodlili. I wymodlili, bo on takich kompanów sobie wziął. On do takich ludzi się zwrócił. On z takimi ludźmi chciał stanąć przed obliczem Bożym, bo on wiedział, że z tymi ludźmi jest Bóg. On wiedział, że jeżeli on stanie z tymi ludźmi przed obliczem Bożym, to oni mogą coś razem z nim wyprosić. Ale on wiedział, że jeżeli by poszedł do ludzi, którzy ukrywają swoje występki, oni nie mają powodzenia, oni nie mają powodzenia w życiu, oni nie mają powodzenia w modlitwach, oni nie mają powodzenia, bo Bóg ich nie błogosławi. Ale on poszedł do tych ludzi, z którymi on wiedział, że jest Bóg. Bracia i siostry, ja chciałbym jeszcze jeden z przykładów zapisanych w tym Słowie Świętym przytoczyć. Był taki czas, kiedy Dawid postanowił sprowadzić skrzynię przymierza i kiedy on takie miał postanowienie, dobre postanowienie, okazało się, że on <clears throat> wziął woły, on wziął wóz i on tak jak niewierzący ludzie, tak jak poganie to zrobili, on dał skrzynię przymierza na ten wóz i oni zaczęli jechać. Ale zakon mojżeszowy, on mówił inaczej. On mówi, że kiedy mieli przemieszczać skrzynię przymierza, to tam w zakonie było powiedziane, że kapłani mieli wziąć i nieść tą skrzynię. Natomiast Dawid, on zrobił nie tak, jak było zapisane w zakonie mojżeszowym i po prostu powieźli to.
Ja chcę powiedzieć, że kiedy Uzza stanął przed pewnym wyborem, kiedy woły się potknęły, kiedy było niebezpieczeństwo, że skrzynia przymierza, ona przewróci się, to Uzza podjął decyzję. On wyciągnął dłoń i on chciał podtrzymać skrzynię przymierza. Ale my wiemy, że Bóg rozgniewał się za to na Uzzę, poraził Uzzę śmiercią. Uzza padł, martwy. Ja zastanowiłem się, jaką ja bym podjął decyzję na miejscu Uzzy. Bracie, siostro, jaką ty byś podjął lub podjęła decyzję na jego miejscu, kiedy widzisz, że skrzynia przymierza, ona za chwilę upadnie na ziemię z powodu tego, że woły się potknęły. Jeżeli wyciągniesz rękę, będziesz chciał ją podtrzymać, poniesie śmierć. Jeżeli nie wyciągniesz swojej ręki, skrzynia przymierza upadnie na ziemię. Ja chcę powiedzieć, bracie, siostro, w tamtej sytuacji już nie było dobrego wyboru, ale dlatego, że wcześniej Uzza podjął zły wybór. Ja uważam, że on powinien pójść do Dawida i powiedzieć: Dawidzie, albo będziemy robić tak, jak Bóg powiedział do męża swojego Mojżesza, albo my będziemy nieśli skrzynię przymierza, albo ty mnie nie dawaj do tej służby. Ja nie podejmę się tej służby wiezienia skrzyni przymierza z powodu tego, że ty każesz mi zrobić nie tak, jak mówi Pan. I z powodu tego zapłonie gniew Boży na ciebie, zapłonie gniew Boży na mnie, zapłonie gniew Boży na całego Izraela. Ja tego nie chcę uczynić. Bracia, siostry, jego wcześniejsza decyzja, zła decyzja doprowadziła do momentu, gdzie dobrego wyboru już nie było. I oto Słowo Boże mówi, kto ukrywa występki, nie ma powodzenia, lecz kto je wyznaje i porzuca, dostępuje miłosierdzia. Jeżeli my chcemy widzieć miłosierdzie Boże, to jeżeli my robiliśmy złe występki, jeżeli my czyniliśmy to, co Bogu się nie podoba, to my powinniśmy wyznać to za grzech, porzucić, dalej nie robić, szukać oblicza Bożego. Ale jeżeli będziemy chcieli ukrywać, to nie będziemy mieli powodzenia. I bracia i siostry, jak ważne jest, aby przysłuchiwać się do tego, co Bóg mówi. I wiecie, wielu ludzi myśli tak: ja jestem wierzący, ja poznałem Boga, nieważne jaki ja wybór zrobię, Bóg go pobłogosławi. A ja chcę powiedzieć, że ja w to nie wierzę.
Ja wierzę, że prawdziwie wierzący człowiek, on szuka oblicza Bożego, żeby podjąć prawidłową decyzję, żeby podjąć prawidłowy wybór. I ja widzę, kto jest człowiekiem Bożym, a kto nie, po jego wyborach. I brat Gienek, on czytał to na początku. On czytał, nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego, ale tylko ten, który wykonuje to, co ja mówię. Bracia, siostry, wielu mówi, ja jestem wierzący, ja usprawiedliwiony, ja poznałem Boga. Ale kiedy patrzymy na wybory tych ludzi, kiedy patrzymy na ich decyzje, kiedy patrzymy na ich uczynki, to niestety, ale trzeba już wierzyć tylko słowom, bo uczynkom wierzyć nie można. I oto Słowo Boże, ono nas zachęca do czegoś, ono nas zachęca do szukania oblicza Bożego, ono nas zachęca do tego, abyśmy szukali porady nieba. Ja chciałbym przytoczyć takie świadectwo ze swojego życia. Kiedy jedna rodzina, my z moją żoną wtedy mieszkaliśmy u moich teściów i my modliliśmy się, żeby Bóg jakoś tak pobłogosławił, abyśmy mogli gdzieś mieć swoje mieszkanie. Wiecie, finansowo jakoś wspaniale nie staliśmy, ale modliliśmy się do Boga i przyszła jedna rodzina wierzących ludzi, dali nam propozycję, że możemy wynająć od nich mieszkanie na rok czasu. I wiecie, ja już taki byłem zadowolony, ja już mówię, to dobrze, ja widzę odpowiedź Bożą, ale <clears throat> kiedy moja żona usłyszała, że na rok czasu, a potem nie wiadomo, to mówi, słuchaj, na rok czasu, ileś czasu trzeba będzie remontować, włożyć pieniądze w remont, a co potem? Nie wiadomo. I wiecie, ja mówię mojej żonie, słuchaj, zrobimy tak. Dzisiaj jest niedziela, ja będę od jutro w poniedziałek pościł, modlił się. Jeżeli Bóg da mi jakąś poradę, ja zrobię według tego, co Bóg podpowie, a jeśli nie, to zrobimy po mojemu. Wiecie, a w sercu taka myśl, no Bóg raczej nie odpowie, znaczy będzie po mojemu. I wiecie, zacząłem pościć w poniedziałek, modlić się, ale w szczerości szukać oblicza Bożego i modlę się takimi słowami, mówię, Boże, ja wiem, że Ty możesz powiedzieć, jak chcesz, tak zrób, to jest Twoja decyzja, ale Ty jesteś nazwany cudowny doradca. I ja mówię, Boże, ja proszę Ciebie, daj mi poradę. Ty widzisz, ja nie wiem, co przyniesie jutrzejszy dzień. Ja nie wiem, co będzie za ten rok. Ale ja proszę Ciebie, jeśli możesz, to daj mi jakąś podpowiedź, daj, żebym ja wiedział, co zrobić. I wiecie, pod koniec tego dnia dzwoni do mnie jeden z braci i mówi, Daniel, ty miałeś pytanie do Boga? Ja mówię, miałem. On mówi, słuchaj, Bóg pokazał takie widzenie, że ty stoisz przy kałuży I zastanawia się, czy ta kałuża to jest to, co ma być, czy to nie to. A mówi, słuchaj, kałuża, ona taka czasowa, no dzień, dwa, tydzień, miesiąc niech będzie. Mówi, rozumiesz, to krótko czasu tam będzie. A słyszę głos, Bóg daje swoją poradę, niech prosi o źródło, a tam wody nie braknie. Mówi, znaczy to, przed czym ty stoisz, to kałuża, ty proś o źródło. Wiecie, i on mówi, czy dla ciebie to jest zrozumiałe? A ja mówię, bracie, ja wszystko doskonale rozumiem. Ja mówię, ja miałem iść na wynajem mieszkania, ale taka sytuacja na rok czasu, nie wiemy co później, ale ja zrozumiałem, co to znaczy krótkoczasowe. Bóg daje poradę, żeby prosić. I wiecie, my z żoną podjęliśmy decyzję, że zrobimy według porady Bożej. My nie poszliśmy na ten wynajem mieszkania, modliliśmy się bez pieniędzy, mając mało pieniędzy. Jak się stało, że i mieszkanie kupiliśmy, od rodziny pożyczyliśmy tam pieniądze, na remont wystarczyło, jakoś z pomocą Bożą spłacamy. Ja powiem, widzę w tym rękę Bożą, ale bracia i siostry, kiedy ja miałem takie proste pytanie, ziemskie pytanie, ja rozumiem, gdyby Bóg mi nie odpowiedział. Ja rozumiałbym to, bo to ktoś powie, a co takie coś, ale ja dziękuję mojemu Bogu, że On mnie usłyszał i w ziemskiej sprawie. O ile bardziej Bóg wysłuchałby nas, gdybyśmy prosili i w duchowych sprawach o Jego porady. A często my robimy po swojemu, my podejmujemy wybory, my podejmujemy decyzje, ale oczekujemy, że nasze decyzje pobłogosławi Bóg, dlatego że ja ją podjąłem. Bracia, siostry, ja uważam inaczej. Jeżeli ja jestem bogobojnym człowiekiem, ja będę szukał Bożej porady, jak mi podjąć decyzję. I to dopiero jest gwarancją dobrych wyborów. I wiecie, swojego czasu wyszedł olbrzymi wojownik przed stan narodu Bożego, przed Izraela. Wyszedł Goliat i on zaczyna lżyć szeregi Boga żywego. On zaczyna naśmiewać się z Boga, z Izraela. I oto młody człowiek, kiedy on to usłyszał, a na imię było Dawid jemu, coś się stało w jego wnętrzu. On nie umiał tak po prostu przejść koło tego. I w końcu my znamy tą historię, że on postanowił zawalczyć z tym Filistyńczykiem. Ale ciekawe słowa on mówi do Saula, kiedy Saul mówi mu, ty nie możesz iść i walczyć z tym wojownikiem, ty jesteś jeszcze młodzieńcem. A on jest wojownikiem od młodości. Wiecie, tam była różnica we wzroście, tam była różnica w uzbrojeniu, tam była różnica w doświadczeniu. Patrząc ludzkimi oczami, każdy jeden detal mówił o tym, że Dawid będzie przegranym.
Ale bracia i siostry, on mówi słowa świadectwa. On mówi o swoich wcześniejszych wyborach. On mówi o swoich wcześniejszych decyzjach. On mówi o tym, jak on wcześniej dowierzał się Bogu, jak on wcześniej widział rękę Bożą. I on mówi do Saula: z ręki lwa i niedźwiedzia wyrwał mnie Pan, wyrwie mnie i z ręki tego nieobrzazanego Filistyńczyka i położę go trupem. Bracia, siostry, to mówiła żywa wiara w Boga. To mówiły jego wcześniejsze wybory. Jeżeli on wczoraj by nie był zwycięzcą, on dzisiaj nie odważyłby się pójść i walczyć z Goliatem. I wiecie, co mnie mocno zdziwiło? Jedno z największych zwycięstw w Izraelu, jedno z największych zwycięstw, o ile nie największe zwycięstwo w życiu Dawida, to było właśnie wtedy, kiedy on był jeszcze młodzieńcem. On nie był żadnym starszym, mądrym człowiekiem. On był młodzieńcem, który nie miał doświadczenia, ale miał żywą wiarę w swojego Boga. I on miał powodzenie. Dlaczego? Ponieważ ja wiem, że Dawid nie taił swoich grzechów, ale Dawid, on jeśli by się dopuścił czegoś, on wyznawałby, on by je porzucał i jego życie pokazywało świadectwo, że z nim jest Pan, ponieważ z nim było powodzenie, ponieważ z nim było zwycięstwo i jego życie składało świadectwo o tym, kim jest Dawid. Bracie, siostro, aby życie twoje i moje, one składało świadectwo, że ty żyjesz w łasce Bożej, że ty jesteś usprawiedliwiony, że ty jesteś sługą prawdy, bo temu, dlaczego człowiek poddaje się w posłuszeństwo, tego sługą się staje. Ja słyszałem ludzi, którzy mówili, my żyjemy pod łaską, my żyjemy w prawdzie, a ja widzę, że oni grzeszą, piją i co tylko. I ja mówię, w żadnej prawdzie oni nie stoją, w żadnej prawdzie, w żadnym posłuszeństwu, w żadnej łasce. Oni żyją w grzechu i w niewoli grzechu. Ale ja dziękuję za to, że nieważne jak ludzie na mnie patrzą i co o mnie mówią, ja wiem, że Zbawiciel mój żyje, bo On mnie odkupił, On mnie zbawił. I ja dziękuję Jemu każdego dnia za to, że On mnie uczynił wolnym i ja nie muszę przetarzać się w grzechach. I uczynki one świadczą o tym, że On mnie uwolnił. Wielu ludzi mówi, my wolni, a ja patrzę na uczynki, niewolni. A drudzy mówią, że oni niewolni, ale ich uczynki mówią, oni są swobodni w Jezusie Chrystusie i chwała naszemu Panu za to. I bracia i siostry, dzisiaj było już czytane na tym miejscu, nie każdy.
Nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego. Bracia, siostry, ja powiem, nie każdy, kto staje za kazalnicą, wejdzie do Królestwa Bożego. Ja powiem, nie każdy, kto jest członkiem w naszym zborze, wejdzie do Królestwa Bożego. Nie każdy, kto chodzi na zgromadzenie, wejdzie do Królestwa Bożego. Niestety, z żalem, nie każdy, kto czyta Biblię i się modli, wejdzie do Królestwa Bożego. Zapewne nie każdy z nas na tym miejscu wejdzie do Królestwa Bożego, ale Jezus daje obietnicę, ale każdy, kto wykonuje wolę Ojca mojego, on tam wejdzie. Chwała Jemu za to. On jest żywy i sprawiedliwy. I On się nie myli. I bracia i siostry, ostatnią myśl chciałbym powiedzieć na zakończenie. Swojego czasu Jezus wchodzi do świątyni. On zastaje tam woły, gołębie, stoły wekslarzy, wiele jakiegoś handlu. Ludzie targowisko zrobili, bazar byśmy powiedzieli, tak? Targ w domu Bożym. I tam napisane, że Jezus powywracał stoły. I wiecie, tak w moim sercu rodzi się pytanie, w którym momencie ludzie zorientowali się, że przesadzili? W którym momencie zrozumieli, że to już jest targowisko? Być może ktoś był pierwszy, ja jestem przekonany, bracia i siostry, że od razu 50 stołów tam nie postawili, czy ile tam było. Na pewno ktoś był pierwszy. Postawił gdzieś jeden, może w rogu, może gdzieś po cichutku, bez zwierząt, a później ktoś zobaczył, drugi dostawił, potem trzeci dostawił, potem może 30, nie jest napisane, ile było tych stołów, ale dostawiali, ja myślę, stół za stołem, stół za stołem, gołębie, woły, pieniądze, różne inne rzeczy. Jezus, kiedy wchodzi, widzi targowisko, widzi bazar jakiś. I wiecie, może kiedy ludzie zobaczyli, że już było 30 stołów, zrozumieli swoją decyzję. Ale co powiedzieć 31, który chce dostawić stół? Że my 30 stołów wcześniej już też zrobiliśmy pomyłkę? Trudno, bracia i siostry, przyznać się do błędu. Ale bracia i siostry, nasze uczynki, nasze życie, one pokazuje, czy my robimy błędy, czy nie. I czy my je wyznajemy, czy my je ukrywamy. Bracia i siostry, ja chciałbym, abyśmy rozważyli, na ile jest modlitwy w twoim i w moim sercu. Modlisz ty się, czujesz obecność Bożą. Bracia, siostry, jak wyglądają nasze modlitwy dzisiaj w zborze? Jak wyglądały rok temu? Jak 5 lat temu? Jak 30 lat temu?
Warto się zastanowić, ponieważ jeżeli zamiast być coraz lepiej i lepiej, jest coraz gorzej i gorzej, znaczy są błędne wybory w życiu. Bracia i siostry, jeżeli w twoim życiu znika modlitwa, to wiedz, są złe wybory. Gdybyś ty i gdybym ja podejmował dobre wybory w życiu swoim, to z nami byłoby powodzenie, z nami byłoby zwycięstwo. Może wśród łez, może wśród bólu, ale byłoby zwycięstwo. Ale jeżeli u nas w życiu jest upadek za upadkiem, jeżeli nam zdarza się grzech za grzechem, to warto przejrzeć swoje serce, warto przejrzeć swoje życie, bo ja wiem jedno, że to, co Jezus powiedział, że oto przyjdą dni, że usypią wokół ciebie wały. Bracia, siostry, ja wiem, że Jezus nie chciał tego widzieć. Ja wiem, że Jezus nie chciał, żeby tak było, ale ludzie podjęli wybory, decyzje. I bracia, siostry, dzień wczorajszy, wybory naszych wczorajszych dni, one dzisiaj sprawiły nasze dzisiaj. Przez to jest u nas tak, jak jest. Ale ja chcę powiedzieć, nasze dzisiejsze wybory, one zaskutkują jutrzejszym i przyszłym dniem. I jutrzejszy dzień, on pokaże wszystko. On pokaże, czy ty podejmowałeś dobre, czy złe decyzje. On pokaże, czy ty byłeś bogobojnym, czy nie. I Słowo Boże mówi, że przyjdzie czas, że ja pokażę różnicę między tym, kto mi służy, a tym, kto mi nie służy. Może dzisiaj wydają się wszyscy tacy sami. Może swojego czasu, kiedy Daniel z przyjaciółmi postanowili nie kalać się ze stołu króla babilońskiego, to w tym to dniu nie było widać różnicy między tym, kto Bogu służy, a tym, kto nie służy. Ale oto dzień jutrzejszy on pokazał różnicę. Tam został wybudowany złoty posąg i wszyscy ludzie zaczęli być bałwochwalcami, zaczęli oddawać pokłony przed tym posągiem. Ale tych czterech ludzi, którzy dzisiaj postanowili się nie kalać, oni jutro wystali w wierze swojego Boga. I ja chcę powiedzieć, dzisiejszy twój wybór, on zaskutkuje jutrzejszym dniem. Jutro ty zobaczysz, jutro albo ty będziesz stać, albo ty upadniesz. Nigdy się nie dzieje, że z dnia na dzień człowiek upada, ale jego wybory, jego decyzje, ja powiem złe wybory, one tym skutkują, ale to, że człowiek stoi przed obliczem Bożym, to tylko zasługa Boża, Jego wielka siła i to, że my byliśmy posłuszni dla głosu Jego. I dlatego, tak jak było dzisiaj czytane, nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego, Ale ja chciałbym nam dzisiaj wszystkim, bracia i siostry, nas wszystkich zachęcić do modlitwy, abyśmy wejrzeli w swoje serca i abyśmy dnia dzisiejszego podjęli dobrą decyzję. Jeżeli ty widzisz, że brakuje modlitwy w twoim sercu, jeżeli widzisz, że były upadki, nie taj swoich występków, wyznaj to przed Bogiem, przyjdzie powodzenie, a dnia jutrzejszego Bóg powie do ciebie, wejdź do radości Pana swego, bo my mamy takiego Boga. Amen.